Ja jadam z reguły dwa kartacze, ale to takie duże kartacze z surówką. Natomiast wiem, że mogłabym zjeść trzy. Ten festiwal został stworzony tak naturalnie. Powstał pomysł, żeby wypromować danie, które jest charakterystyczne dla naszego regionu. I śmiało mogę stwierdzić, że to się udało. Nawet jak ktoś przyjedzie na jeden dzień, bo usłyszał, że jest rewelacyjnie, jest to fajna przygoda, można dobrze zjeść, dobrze spędzić czas, od razu poznaje całe otoczenie. Zwiedza tężnie, zwiedza pijalnię wód. O, Pisiuńka. Dzień dobry. Są piękne te tereny, są lasy, są pagórki, jeziora. Czuć ten klimat, gdzie można odpocząć, taki spokój. Rok temu było 12 tysięcy zjedzonych kartaczy, teraz była 24. edycja tego wydarzenia, zjedzono około 14 tysięcy kartaczy. Za rok będzie już 25. jubileuszowa edycja, no i będzie trzeba pobić ten rekord. Ja wierzę w to, że 20 tysięcy kartaczy będzie zjedzonych.